Wchodząc tutaj, patrząc się na obecność Państwa, nachodzą mnie takie myśli, dobre chyba w tym miejscu. Zobaczyłem to wszystko, te kości, te, te, te wszystkie zdobycze z odkrywki węgla i tak dalej, i tak dalej. I skoro Państwo obcujecie tutaj tak dosadnie od dawna z takimi starymi kośćmi, to mi po głowie chodzi, że to dla was żadne nadzwyczajne zjawisko, jak przyjeżdża do was stary Wilkoń. Ze wzruszeniem się przyjrzałem tym leciwym szczątkom, ze wzruszeniem, i oczywiście wyobraźnia pracuje i można sobie takiego słonia wyobrazić, jak chodzi po Koninie. To było bardzo miłe dla mnie przeżycie i poza tym y, ilustrowałem wiele książek ze słoniami, z mamutami. Ten temat mi się też y, przypomniał. Przy okazji trochę ilustracji z, y, z wizerunkami tych zwierząt w malarstwie naskalnym, z reprodukcjami. To bardzo pomaga. Także, że, że wynoszę bardzo dobre wrażenia z tej wizyty i z mojej wystawy tu w Koninie. Dużo książek kocham, ale jak powiem, że to banalne, e, e, jak kocham pana Tadeusza, dojrzałem, dorosłem do tego, żeby tak powiedzieć, bo pana Tadeusza poznaje się i czyta się z czasem. E, w szkole na ogół słyszy się, że pan Tadeusz to nuda. Pamiętam, że już na akademii e, zwiedzałem wielką wystawę, wystawę w Krakowie Podróże Mickiewicza od sonetów krymskich, przepięknie zilustrowaną. I przy tej okazji po prostu zacząłem się w ogóle Mickiewiczem interesować bardziej niż którymkolwiek z poetów.
Ale jak zacząłem potem ilustrować pana Tadeusza w sześćdziesiątym drugim roku, no to po prostu ten problem się już y, zamienił w jakąś relację niemal osobistą. A do dziś mówię, że jak się czyta pana Tadeusza, jak te frazy przychodzą, jak się okazuje, że to są nasz, to są nasze zdania do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych.
Myślę, że my wszyscy jesteśmy bardzo wdzięczni, że znalazł Pan czas, żeby odwiedzić muzeum.
I, i dziękuję za, za te piękne kwiaty.
Dziękuję, życzę zdrowia i zapraszam Niedawno były urodziny, nie udało nam się wpasować, ale jeszcze raz byśmy chcieli. <laughs> I po, w podziękowaniu, że tutaj udało nam się spotkać.
Trzy, cztery. Sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyją nam. Jak każdy z nas, ja zwłaszcza jako stary człowiek, widziałem w życiu wiele dobrego i złego. Rozumiem, jak nachodzi ludzi nieszczęście, cierpienie, jak trudno jest to znosić. Mam od siebie dwa słowa. Trzeba mimo tego, co życie ze sobą nosi, te piękne, radosne chwile, ale również cierpienie. Mam dla ludzi dwa takie, takie przesłania. Ciesz się życiem mimo to, życie jest darem, że jesteśmy obdarowani tą możliwością, że ogarniamy świat, żeśmy go widzieli. Bez naszej świadomości ten cały wszechświat mógłby w ogóle nie istnieć, skoro by nie był rejestrowany przez nas. Więc życie jest darem. Dar, dawajmy sobie radę i w cierpieniu, i cieszmy się, że byliśmy świadkiem życia, że mieliśmy ten dar.